Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Było to owego wieczorem owego pierwszego dnia tygodnia, tam gdzie przebywali uczniowie, drzwi były zamknięte z obawy przed Żydami. Jezus wszedł, stanął pośrodku i rzekł do nich: pokój wam. A to powiedziawszy, pokazał im ręce i bok. Uradowali się zatem uczniowie, ujrzawszy Pana. A Jezus znowu rzekł do nich: pokój wam. Jak Ojciec mnie posłał, tak i ja was posyłam. Po tych słowach tchnął na nich i powiedział im: weźmijcie Ducha Świętego, którym odpuścicie grzechy, są im odpuszczone, a którym zatrzymacie, są im zatrzymane. Ale Tomasz, jeden z 12, zwany Didymos, nie był razem z nimi, kiedy przyszedł Jezus. Inni więc uczniowie mówili do niego: widzieliśmy Pana. Ale on rzekł do nich: jeżeli na rękach jego nie zobaczę śladu gwoździ i nie włożę palca mego w miejsce gwoździ i nie włożę ręki mojej do boku jego, nie uwierzę. A po 8 dniach, kiedy uczniowie jego byli znowu wewnątrz domu i Tomasz z nimi, Jezus przyszedł mimo drzwi zamkniętych, stanął pośrodku i rzekł: pokój wam. Następnie rzekł do Tomasza: podnieś tutaj swój palec i zobacz moje ręce. Podnieś rękę i włóż ją do mego boku i nie bądź niedowiarkiem, lecz wierzącym. Tomasz mu odpowiedział: Pan mój i Bóg mój. Powiedział mu Jezus: uwierzyłeś, bo mnie ujrzałeś. Błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli. I wiele innych znaków, których nie zapisano w tej księdze, uczynił Jezus wobec uczniów. Te zaś zapisano, abyście wierzyli, że Jezus jest Mesjaszem, Synem Bożym, i abyście wierząc mieli życie w imię Jego. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Chwała Tobie, Chryste.
Alleluja, alleluja.
Alleluja, alleluja.
Ci, którzy nas oglądają przez transmisję, może prędzej wiedzą, ale może wy też, że każdego dnia przez całą oktawę wstawałem o wschodzie słońca, żeby pójść tutaj do jednego pokoju na górze na koniec, żeby zobaczyć wschód słońca i też wtedy nagrywać odcinek Wschodzące Słońce. To było niesamowite doświadczenie, ile radości, tak aż to dziwne takie jest, że ile radości daje taki obraz, kiedy się widzi wschodzące słońce. Piękne są zachody i czasami idziemy na zachód nad morzem, jak jesteśmy, żeby zobaczyć zachód. Szczególnie jakieś pary to chodzą zobaczyć, właśnie to jest też taka wielka chwila, ale też wspaniałe są wschody słońca. Nie spodziewałem się, że tyle będzie mi to dawało takiej radości. Zobaczyć, jak to słońce, takie, ono jest takie inne niż przy zachodzie, jest takie bardziej żółte i tak niesamowicie to widać, jak się tam te pierwsze promyczki już przedzierają przez horyzont. Akurat też mieliśmy takie szczęście i łaskę Pana Boga w tym, że praktycznie przez te 8 dni dwa razy tylko nie za bardzo tego słońca było widać, ale też pasowało do Ewangelii zawsze to, więc jakoś to wszystko łączę. Dzisiaj był przepiękny, najpiękniejszy wschód słońca był dzisiaj z tych wszystkich, więc zapraszam do obejrzenia tego odcinka. To doświadczenie wschodu słońca jakoś też Bardzo mi teraz grało z tym doświadczeniem spotykania się z Jezusem zmartwychwstałym w liturgii, w Ewangeliach opisujących spotkania z uczniami. Myślę, że taka podobna radość właśnie jeszcze większa musiała towarzyszyć w tych spotkaniach. Nie bez powodu przecież Ewangelia nazywa Jezusa wschodzącym słońcem. Tak go nazwał ojciec Jana Chrzciciela w hymnie, który śpiewamy każdego dnia w jutrzni, a kiedy nas nawiedzi z wysoka wschodzące słońce, by oświecić tych, co w mroku i cieniu śmierci mieszkają. Każdego dnia te słowa w jutrzni powtarzamy. To rzeczywiście jest taka radość i pokój, mimo tego, że nawet potem jak się jest takim zmęczonym, to daje takie poczucie szczęścia, prawdziwej radości, że wstaje nowy dzień, że to słońce pokonuje ciemności. Ja w tym bardzo doświadczałem też spotkania z Jezusem zmartwychwstałym. Dzisiaj szczególne spotkanie, dwa spotkania, opisy dwóch spotkań, nawiązanie do spotkania w dzień zmartwychwstania i tego po 8 dniach Tomasza, który nie wiem z jakiego powodu przez wielu jest jakoś na kazaniach taki, nie wiem, i czy to jakoś tak rozjeżdżany za tą jego postawę, czy po prostu czasami na tego Tomasza patrzymy jakoś tak gorzej, jak na innych. Zupełnie nie wiem dlaczego, bo jak się czyta tą dzisiejszą Ewangelię, to on jest przepiękną postacią. Ta jego wiara tak naprawdę i miłość do Jezusa, kto wie, czy nie była może nawet większa niż wielu tych uczniów, którzy byli wcześniej, się widzieli z Jezusem. To, co widać w spotkaniu, to spotkanie z Jezusem jest w ogóle też chyba myślę, że ono nadało rytm temu i taki coś szczególnego temu pierwszemu Kościołowi. My to chyba czasami trochę tracimy po tych 2000 latach, nie zawsze 2000 lat, nie da się tego tak, może tego już doświadczyć, ale to myślę, że to nie jest kwestia, że to jest niemożliwe, tylko że nikt nas może nie pokierował, żeby w tę stronę wrócić. Jezus jak przychodzi, właśnie mówi słowa pokój wam, ta Jego obecność, ta prostota tego spotkania daje uczniom radość, widzą Go, doświadczają. Taki jest Jezus, taki jest Bóg, taki jest też Ojciec. Tutaj szczególnie w tym spotkaniu po zmartwychwstaniu widzimy, jaki jest Bóg. To nie znaczy, że On właśnie, bo też dzisiaj Niedziela Miłosierdzia, <clears throat> to miłosierdzie różnie jest interpretowane. Wiemy z nauki Jezusa, że nigdy wobec grzechu W ogóle chyba 12 teraz jest, tak? Dzwonią dzwony na anioł pół do. Aha, bo to jest ten, dobra, Regina Coeli już niedługo. Muszę też pilnować, że skoro już tak długo gadam 12, to już chyba za długo, ale nie jest tak ten, dopiero zaczynamy. <clears throat> Więc kiedy patrzymy na Pana Jezusa tutaj w tej Ewangelii, widzimy, jaki jest Bóg, że On oczywiście wobec grzechu jest bezlitosny, bo pokonał śmierć, ale wobec grzesznika, wobec człowieka przychodzi z darem pokoju. To jest potrzebne nam, żeby zapamiętać ten obraz, żebyśmy zawsze takiego Jezusa też pokazywali innym. Nawet kiedy mówimy o nawracaniu, to zobaczcie, jak dzisiaj, jak Jezus postępuje wobec grzeszników. Czym ich zdobywa? Miłością. Zdobywa ich ludzkimi więzami. Takim też przychodzi z darem pokoju, bo co z tego, żeby przyszedł teraz taką srogą miną po tych apostołach popatrzył, to oni już by i tak, to, że zobaczyli go w ogóle, to by byli już przerażeni. W innych opisach Ewangelii widać, że oni go nawet nie do końca poznawali. Bóg nas zdobywa swoją miłością, tym jak nas przyjmuje i to nas bardziej rozkłada na łopatki w konfesjonale szczególnie, myślę, kiedy przychodzimy sami na siebie nie mogąc patrzeć, a On nas tak przyjmuje, tak przyjmuje nas całą naszą historię, da taką przestrzeń dla naszego życia, że nawet wiemy, że jak upadliśmy, to że z tym wszystkim On nas i tak nie odrzuca, że w tej miłości Pana Boga jest taka przestrzeń, że ja mogę też upaść i nawet w tym upadku, jak leżę, jestem przyjęty. Jestem przez Boga kochany i Bóg tak nawraca człowieka. To wielka nauka dla nas, apostołowie tego doświadczyli, dlatego też ta pierwsza wspólnota Kościoła, którą dzisiaj czytamy, opis tego to też z jakiegoś konkretnego powodu, żeby zobaczyć właśnie ten spokój między nimi, brak jakiegoś takiego napięcia, bez jakiegoś takiego udawania, sztuczności, tworzenia jakiegoś takiego religijnego też, nie wiem, sztucznego klimatu. Myślę, że wiecie o co mi może chodzić. Czasami to czujemy w różnych wspólnotach wiary, a przecież oni byli najbliżej Jezusa. Oni najbardziej wiedzieli, jaki powinien być Kościół. My to stawiamy jako wzór dla nas, jako Kościoła, ten fragment z Dziejów Apostolskich z drugiego rozdziału. Mamy czasami, nie chodzi o to, żeby nie szukać prawdy, nie szukać tego, jak powinno być. Pewne jakieś zasady są też pewnie potrzebne, ale to, co oni tutaj mają, nie jest osiągalne przez jakieś ludzkie ustalenia. To wszystko wynika z jakiegoś takiego ich takiej rzeczywiście wewnętrznej wspólnoty, ale która nie jest wytworzona w sposób sztuczny, nie jest jakoś narzucona, tylko wynika z tego, że rzeczywiście spotkali Jezusa i mieli taki ten pokój, który dzisiaj Jezus przynosi uczniom, też trwał w tej wspólnocie. To wszystko było naturalne. Czasami próbujemy to osiągnąć w sposób sztuczny i wtedy się źle czujemy w Kościele, czujemy w jakichś wspólnotach i się dziwimy, mówimy, że coś z tym Kościołem jest nie tak. No bo wtedy jest nie tak. To wtedy idzie samo. Co zrobić, żeby to osiągnąć? Potrzeba, żeby każdy z nas autentycznie spotkał Boga. Ale no właśnie, czasami mamy taką sytuację, że wszyscy dookoła doświadczyli Boga, a ja nie. Wydaje się być spóźnionym, bo wydaje się być nieobecnym, coś mnie ominęło. Może moje życie do tej pory, nie wiem, takie miałem w cudzysłowie szczęście, że urodziłem się w takim, a nie innym domu i nie miałem takiego okazji doświadczenia tego, jak to powinno być tak z natury. No i mogę się czuć gorzej i niektórzy będą mi chcieli to jakoś wtłoczyć na siłę i potem wymagać ode mnie czegoś, czego ja nie mam. Święty Tomasz jest bardzo, bardzo piękna dzisiaj Ewangelia, bo ona nam pokazuje, jak przyjął Tomasza pierwszy Kościół, apostołowie. Nie wiem, czy się nad tym kiedyś zastanawialiście, ale wtedy, kiedy jego nie było i przyszedł później, też tak już rok temu pamiętam, nad tym myślałem, gdzie on musiał być, może też przeżywał to na swój sposób. No oni siedzieli wszyscy razem w tym wieczerniku, nie? Siedzieli tam razem, tak przeżywali ten smutek, a może on był taki, że potrzebował pobyć sam wtedy, albo pójść gdzieś, albo zrobić coś innego niż reszta. Albo może szukał tego Jezusa, może chodził po domach i wypytywał, gdzie jest Jezus, może przy tym grobie płakał, bo nawet nie wiemy, co się z Tomaszem wtedy działo. Ale myślę, że trzeba go dzisiaj bardzo wziąć w obronę i pozwolić Tomaszowi to przeżywać tak, jak chce. Śmierć Jezusa. To nie jest tak, że jemu to zwisało, za przeproszenie. Przecież i to jego nie uwierzę, to nie jest takie, a nie uwierzę, nie chce mi się, albo nie uwierzę, bo jestem zbuntowany i nie będę wierzył, bo tak, nie? Wy mówicie, a możecie sobie mówić, ja i tak nie będę chciał wierzyć. Nie, to nie uwierzę, jak się go wsłucha tego Tomasza, To jest jeszcze bardziej on przeżywa, bo ma poczucie, że był gdzieś indziej, był może sobą w tym wszystkim i nie potrafił być z resztą ludzi wtedy, z apostołami. Jeszcze teraz widzieli go, kolejni go widzieli i on jest w tym momencie może być bardzo przerażony. Tak naprawdę. Ten tydzień, który go czekał, był straszny dla Tomasza, nie? Bardzo tego Tomasza chce wziąć w obronę, bardzo chce spojrzeć na niego z miłością, bo dzisiaj to jego nie uwierzę, to nie jest wyraz buntu, ale po prostu jego też takiego pogubienia. Wszyscy się pogubili. I co jest genialne w tych apostołach? To myślę, że to też dlatego, że tak jak czytaliśmy wczoraj w Ewangelię, że im wyrzucał brak wiary i upór. Apostołowie nic nie zrobili Tomaszowi. Pozwolili mu to przeżywać tak, jak chce. Nie mówili, jak to nie uwierzysz? No co ty, myśmy go widzieli, nam nie wierzysz. Nie, co ty będziesz jakiś tutaj, żeby wkładać ręce? Gdzie to on się jeszcze raz ukaże, myślisz? Nie, nie ma żadnych wyrzutów w ogóle do Tomasza. Przyjmujemy cię. I byli z nim po prostu, nie? Też nie próbując go jakoś zmieniać na siebie i próbując mu wcisnąć, widzieliśmy Pana, na pewno, no i uwierz, alleluja, Jezus żyje i przyjmij go <laughs> jako Pana i Zbawiciela, bo jak nie, no to jesteś. To w ogóle wiesz co, nie wierzysz, no to w ogóle idź sobie z tego wieczernika, nie? No nie ma tak. Przyjmują go i nic się nie dzieje. Tomasz może być sobą. I Pan Jezus po 8 dniach przychodzi do tego, przychodzi jeszcze raz do wieczernika i mówi: pokój wam, zaczyna od pokoju, nie zaczyna: Tomasz, chodź na chwilę, zaczniemy od ciebie. Gdzie byłeś? Albo dlaczego nie wierzyłeś w apostołów? Mówili ci, już wszyscy ci mówią, a ty nie wierzyłeś. Nie ma tak. To podnieś tutaj swój palec, podnieś rękę, to jest wielkie wyjście Boga do tego człowieka. To, co on potrzebował, tam go znalazł. Każdego wyszedł tak, jak tego potrzebował. I nie ma wyrzutów, wiesz co, wymyślasz jakieś ten, inni uwierzyli, bo mnie zobaczyli, a ty chcesz, żeby coś podnosić. Jakieś palce wkładać w moje ręce, być ten. Nie, on to robi z wielką miłością, bo zależy mu, nie bądź niedowiarkiem, lecz wierzącym. To nie jest wyrzut. To jest wyjście miłości Jezusa do Tomasza. Zresztą zobaczcie, na ostatniej wieczerzy on też się bał. Nie wiemy, dokąd idziesz. Skąd, jak możemy znać drogę? Nie? To też trzeba zobaczyć ten kontekst, nie? Że Tomasz też się już trochę bał na ostatniej wieczerzy. My o tym zapominamy, czytając tę Ewangelię czasami, potępiając Tomasza. Nie wiemy, dokąd idziesz, jak możemy znać drogę. I co jest też ważne w tym wszystkim, bo może ktoś powie, że te słowa, które Pan Jezus mówi, powiedziałeś dlatego, że mnie ujrzałeś, błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli, to jest taka laurka dla apostołów. To nie jest prawda.
Powiedział mu prawdę, bo prawda jest potrzebna. Tak uwierzyłeś, dlatego że mnie ujrzałeś. To jest nawet pytanie też takie, nie? Że już też nie chciał go tym jakoś dręczyć. Ale przecież apostołowie też uwierzyli dopiero, kiedy go zobaczyli. Przecież oni też dopiero wtedy, kiedy, jak przecież przyszła Maria Magdalena, nie uwierzyli. Przyszli Łukasz z Kleofasem, nie uwierzyli. Dopiero kiedy zobaczyli Jezusa, też uwierzyli, więc oni są tak samo jak Tomasz. I ktoś by powiedział, że są inni. Nie, są tak samo, potrzebują Jego jak ten. Nie są lepsi. To dla nas jest to laurka, bo myśmy Jezusa nie widzieli, a uwierzyliśmy. To są słowa dla nas, żebyśmy zobaczyli, że my, którzy nie widzieliśmy Jezusa, jesteśmy bardziej błogosławieni nawet niż apostołowie. Bo myśmy Go nie widzieli. Mamy przez wiarę. I oni napisali tutaj, Jan pisze, tak mu zależy właśnie, żeby zapisano to, abyście wierzyli, że Jezus jest Mesjaszem, Synem Bożym i abyście wierząc, że mieli życie w imię Jego. Ciekawe, czy oni się spodziewali, czy tak ludzie to uwierzą. Jak oni mieli z tym problem, to myśleli, gdzie tam ktoś to uwierzy. A myśmy uwierzyli. Jesteśmy jak ci pierwsi uczniowie. I nie widzieliśmy Jezusa zmartwychwstałego. Może mamy czasami jakieś sami problemy, ale wierzymy tak, jak potrafimy, mimo różnych trudności. Jesteśmy błogosławieni bardziej niż apostołowie. I ta miłość Tomasza do Jezusa wyraża się w tych słowach: Pan mój i Bóg mój. Który z apostołów tak mu powiedział? Który potem przyszli, ci się tylko cieszyli, bo widzą Jezusa, a ten wyznał wiarę, wyznał w nim swojego Boga. To jest jedno z miejsc w Piśmie Świętym, gdzie jest wyraźnie pokazane bóstwo Jezusa. Pan mój i Bóg mój. Po prostu tak go ta miłość Jezusa przeniknęła. Wiemy czasami, jak ja czasami miałem też jak w kwestii mojego powołania, jak przechodziłem różnych takich pytań i wiem, że nim więcej miałem pytań, tym więcej Pan Bóg mnie zaskakiwał i takie odpowiedzi mi dawał, że naprawdę powala na kolana, więc trochę Tomasza też rozumiem, że kiedy on miał te wątpliwości, jak Jezus go w tym momencie indywidualnie zaskoczył, tak wpisując się w jego pomysły, te potrzeby, to naprawdę musiało mocniej jeszcze, kto wie, czy jeszcze bardziej nie wierzył niż reszta. No inni go nie nazwali Panem i Bogiem. Te słowa kiedyś w starej liturgii się powtarzało przed Komunią Świętą. Pan mój, Bóg mój. I co ciekawe, Tomasz nigdy w tego palca nie włożył. Nie ma nigdzie napisanego. Też boli mnie ten obraz taki jeden jest. Co on tak patrzy i w ogóle jakby no stoi przy nim Jezus, wkłada tego palca, no nie, jeszcze analizuje, wyciąga, czy tam coś w środku jest. No to jest taki głupi ten obraz. Nie wiem, kto to pomalował, ale chyba z wiarą miał różnie <laughs> ten człowiek. Przecież tu nie ma nigdzie napisanego, że on wkłada palec do tego boku, tak? On tylko mu powiedział, podnieś, a on podpowiedzi, on po prostu to wystarczy, że go zobaczył.
To słowo Jezusa, że On to w ogóle tak to zaaranżował. Po prostu jaki Pan Jezus jest niesamowity, jak On potrafi nas zdobywać miłością. To jest niesamowite. Sam nieraz doświadczyłem, jak i w swoim życiu, i w życiu innych ludzi, którym czasami posługiwałem, jak Pan Bóg potrafi nas po prostu zdobywać, jak lepszego oblubieńca Kościół nie mógł mieć, który go tak potrafi znaleźć, tak potrafi odpowiedzieć na jego potrzeby. No. Taki jest Jezus, taki jest Bóg, taki jest miłość, którą nas zdobywa właśnie w ten sposób. I kiedy apostołowie takiego Jezusa spotkali, szkoda, że my czasami innego głosimy niż tego z wieczernika, dlatego ten Kościół był taki normalny wtedy. Bo wszyscy, zobaczcie, potrafili przyjąć siebie w tym swoim, każdy rozumiał to i po prostu było miejsce w tym Kościele, żeby mieć też swój czas, mieć swoją tą drogę do Boga. Nie znaczy, że to mamy, nie wiem, mieć naprawdę wiarę, bo to nie w tym kierunku idę w ogóle. Ale żeby przyjąć każdego z tym sposobem, jak to przeżywa. No różnych apostołów, no nie wszyscy byli przecież w wieczerniku. Maryję Magdalenę spotkał pod grobem. Ci szli do tego i co, ci byli gorsi, że tak spotkali Jezusa? Ci spotkali go na mszy świętej, jak słuchali słowa i dał im komunię świętą, więc może przez liturgię. Maria Magdalena w swoich emocjach płakała, ci byli w wieczerniku we wspólnocie, ten przeżywał po swojemu. Zobaczcie, jak to czasami pokazuje nasze sposoby przeżywania wiary, nie? Co dla kogo jest bliskie. I każdego przyszedł Jezus. To jest najważniejsze, naprawdę. I niech to doświadczenie zmartwychwstania będzie w nas i życzę wam tego, żebyście odczuwali tą radość takiego też, tego, może warto kiedyś tak przyjść sobie na wschodzące słońce. To naprawdę jest, jak się to tak przeżyje też właśnie w takiej perspektywie, żeby poczuć, jaka jest moc zmartwychwstania też Jezusa, nie? To rozumiem też właśnie, że chrześcijanie też modlili się tam w kierunku wschodnim, że to też rzeczywiście bardzo przemawiało to wschodzące słońce, zwłaszcza w tym okresie oktawy. To było przepiękne doświadczenie. Widzieć, jak to słońce się przedziera, jak jest niepokonane, jak mówi też jeden z psalmów, jak siłacz rusza do biegu. I to jest właśnie zmartwychwstanie. A czasami będzie tak, że będą chmury i potrzeba będzie takiej wiary, że ono wstało. I jedyną wiarą, jedyną powodem, że będziesz wierzyć, że Jezus zmartwychwstał, że żyje, to że będzie trochę jaśniej. A czasami będą chmury i zegarek tylko ci będzie podpowiadał, że musi być już dzień.
Ale On zmartwychwstał, zawsze jest zmartwychwstały i niech ta radość, prawdziwa radość i pokój, który Jezus przynosi, przemienia nas. Niech ten Kościół, którym my jesteśmy, będzie Kościołem też dla Tomaszów, którzy przyjmują Tomaszów z ich indywidualnością, ich potrzebą przeżywania wiary, szukania Jezusa. To miał wielką miłość do Jezusa. I życzę nam wszystkim, żebyśmy byli też takim Kościołem, jak z Dziejów Apostolskich, gdzie między nami jest taki jakiś pokój, taka radość, która nie jest sztucznie utworzona, ale która wynika z tego, że każdy z nas jakoś doświadczył Jezusa i też, że się nawzajem przyjmujemy. Życzę nam wszystkim, żebyśmy to nie grali, nie robili tego, tylko żeby to się działo samo. A wierzę, że tak się też działo wtedy i z nami się też tak może dziać, bo przecież my jesteśmy błogosławieni, bo myśmy nie widzieli, a uwierzyli.